Ta Wodewska, Martą? W Karmidamos Zidziarichław. Echistat gmazda na Nasz pierwszy przystanek to Anatolii, który znajduje się mniej więcej 2 km od Szatili. Co takiego wydarzyło się w wiosce? Co stało się z jej mieszkańcami? Według przekazów rejon ten nawiedziła tajemnicza choroba, schami. Nie wiadomo dokładnie czym była. Jednak według historyków pojawiła się w Czepsuleti w drugiej połowie XV wieku, a więc w czasach, w których Europę dziesiątkowała dżuma, plaga szybko zaczęła zbierać krwawe żniwo, a dla zarażonych nie było lekarstwa. To co najbardziej nas szokowało nastąpiło później. Wewnątrz budynków znajdowały się stosy ludzkich kości. Lokalni historycy wyjaśniają, że ci, dla których nie było już ratunku, z czasem dobrowolnie udawali się właśnie do tych krypt. Zamiast ryzykować rozprzestrzeni się zarazy, wybierali często samotną śmierć w odosobnieniu. Licząc na to, że uda się uchronić bliskich od fatalnego losu, można sobie tylko wyobrazić, co czuli, gdy w otoczeniu innych zmarłych nieszczęśników czekali na swój koniec. насахларида насохларида насахларида насохларида хара насахларида насохларида намистрия шамош ниубен Мама папа виснашені педалі Мама папа виснашені педалі На захларевзе сніде біцвана Да мистерия кшо шлил гверде ვათი დიアン დაცვაფერ mama papebis nasheneb kedleps mama papebis nasheneb kedleps Dojechaliśmy do celu dzisiejszej podróży miejscowości Muko. Niegdyś ważny ośrodek regionu, a teraz opuszczone ruiny. W wiosce mieszka obecnie kilkanaście osób. Dzisiejsze Muko dalej zachwyca, choć zostało z niego jakieś 40% pierwotnego stanu. Muko wymyka się jednoznacznej klasyfikacji, było to coś pomiędzy wsią. Zamczyskiem a fortecą. Spektakularne położenie sprawia, że Mukost śmiało można nazwać Orlim Gniazdem. Jest to kompleks warownych budowli, które składa się z 30 średniowiecznych domów warownych, czterech wież strażniczych oraz kilkunastu innych obiektów. Całość stoi na pionowym urwisku nad wąwozem potoku Andaki kiskali. стало одна машин глави гана о чоро за булис кирфодели танана де цайра украинстало гата განკარგვა დიგა დიგა ნიტაციო როგორ შეგინდა წოლა გავლა გავლაშიო ნიგურურ გამიგია როგორა შევიან შემოგო მასუდა ყველა გიხალებ კერიას კერიას გულავი

مشل <muchos>

Imponujące orle gniazdo wyludniło się już ponad 100 lat temu. Przyczyną była pewnie zaraza czarnej ospy, która wtedy zaatakowała gółskie wsie. Wraz z rozpoczęciem odbudowy Muko w 2004 roku pojawiła się nadzieja na częściowe przywrócenie świetności dawnej osady. Założyciele i dawni mieszkańcy Muko słynęli z odwagi, wybitnych zdolności łowieckich. I kunsztu wojskowego. Przez długie lata oddziały Czewsurów, w tym wojowników z Muko, tworzyły doborowe oddziały Armii Królewskiej. Niekiedy nazywano ich janczarami monarchii gruzińskiej. thank you